Hejka wszystkim, ja jestem Ispira, a Was dzisiaj zapraszam na pakowanie paczuszek moich książek, żeby wysłać je patronom, recenzentom lub już na sprzedaż. E, wiadomo, parę osobom musiałam przesłać książki. Także co, jeżeli jesteście zainteresowani, to Was serdecznie zapraszam do oglądania. Zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, będziecie mieli gdzieś tutaj. No i co? I chodźcie, zabieram Was na ten piękny podróż. Zobaczcie sami, co się dzieje w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania. Dobra, widzowie, teraz tak, musimy podpisać książki dla patronów i recenzentów i będziemy musieli pakować paczki. Z jednej racji tego, że zamówiłam parę dni kartony niebieskie, bo chciałam je zapakować w niebieskie kartony, to one mi nie przyjechały. I nie wiem, za ile dni one w ogóle powinny być. Mi pokazuje, że powinny być jutro rano. Mam nadzieję, że będą jutro rano, bo chciałabym je szybko spakować i wysłać. Ale Wam pokażę mniej więcej, co takie boksy będą zawierać. I podpiszemy książki i ogólnie pokażę Wam cały proces pakowania paczek dla recenzentów i patronów, także zapraszam. Pomyślałam sobie, że dla każdej osoby napiszę inną dedykację. Będzie to taka pamiątka i też, żeby każdą osobę wyróżnić we własny sposób, czyli po prostu takie dwa, trzy zdania napiszę na temat danej osoby. I co, zaczynamy pierwszą książkę podpisywać i pierwszą książkę oczywiście podpiszemy dla Milenki, naszej kochanej montażystki. Także Milena, zabieram się za podpis y, dla Ciebie. Mam nadzieję, że dedykacja y, Ci się spodoba. Dla patronów już podpisałam książki, jest ich łącznie osiem. Biorę się za podpisywanie dla recenzentów. Recenzentów jest aż dziesięć, więc yy, zabieram się za podpisy. Dobra, ogólnie skończyłam podpisywać i sobie zrobiłam taką kupeczkę mini. E, tutaj są książki dla patronów, tutaj dla recenzentów podpisane. Dobra, pokażę Wam mniej więcej, jaką mam wizję, żeby te paczki spakować. Będę na pewno dawać takie coś yy, do tych paczuszek. Tu mam jakieś bransoletki, co mi kiedyś moja obserwatorka zrobiła z bohaterami ze Słodkiej Tajemnicy. No i postanowiłam, że do każdych z boksów patronackich dorzucę takie, takie bransoletki. Mam tutaj takie mini, nawet nie wiem, czy to można bryloczek, bo to jest takie, takie coś. E, I tu są takie mini zabawki ze SpongeBoba, bo jak wiecie, w fabule książki Jest e, SpongeBob trochę, e, więc trochę, trochę bardzo. E, więc tutaj będę do każdego z boksów dawać takie zabaweczki. Później mam takie różne naklejki ze SpongeBobem i będę też je dorzucać każdemu po dwa, po trzy. Zobaczymy, ile ich w ogóle jest i czy dla każdego wystarczy. Będę dorzucać do każdego z boksów również zakładki w kolorze takim niebieskim, tak jak jest książka. Zrobiłam coś takiego, pierwszy po prostu zrobiłam, nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie, ale zamówiłam z AliExpress yy, wisiorek w kształcie motylka. Zaraz Wam zaprezentuję, jak ten wisiorek wygląda. O taki. I tu jest motylek. Ja je tak ładnie spakowałam w takie, taki mały woreczek i, je, i będę je dorzucać do boksów patronackich, nie do recenzenckich. No i oczywiście Dorian kiedyś zrobił e, takie, taką grafikę ze Słodką Tajemnicą i ja też będę dorzucać do boksu. Mam tu jeszcze takie zabawki, nie wiem, będę je zaraz oddzielać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam koperty, w kopertach będzie taki mini list dla patronów i recenzentów za to, że, że po prostu zgodzili się na taką współpracę i za chęć wypromowania mojej książki i za to, że pokochali w ogóle tą książkę. Będę dorzucać takie jeszcze karteczki z podziękowaniami i pomyślałam, żeby jakieś cukierasy wrzucić, ale to dopiero jutro Wam pokażę. Na ten moment taka jest wizja plus minus tego, jak się to będzie prezentowało. Na razie muszę czekać na te kartony. Jak te kartony przyjadą, to dopiero y, jakoś je spakuję i pokażę później Wam e, efekt końcowy, jak to wszystko będzie wyglądało. Hejka, ogólnie to aktualnie wracam z sesji zdjęciowej. Przepraszam, że nie nagrałam, co się tam działo, ale po prostu mieliśmy bardzo mało czasu. Chodziliśmy, po, jak wyszłam z sesji, to poszliśmy szukać e, bibułek i wypychaczy do tych paczek i w ogóle od dwóch dni szukam, bo nie zamówiłam je oczywiście przez internet. Myślałam, są dostępne, będą wszędzie, kupię na pewno, ale nie, nie kupię, nigdzie nie było praktycznie w żadnym sklepie i po prostu stwierdziłam, że kupię bibułki, bo te wypychacze to jest jakaś masakra i to jeszcze w kolorze niebieskim. Przed chwilą mi właśnie kurier napisał, że paczki, yy, kartony, znaczy się dojechały, yy, żeby spakować Wam paczuszki, ale no niestety dzisiaj nie mam jak to zrobić, bo właśnie za yy, dwie godziny zaczynam pracę. Jak wrócę z pracy po dwudziestej trzeciej, dopiero będę Wam pakować te wszystkie paczuszki. Jak spakuję Wam wszystkie paczki, to w sobotę rano będę już wysyłać. Także mega się jaram tym całym procesem pakowania tych paczek.
Powiem Wam, ciężkie życie. Ciężkie, <laughs> ciężkie życie influencera. Dobra, powiem Wam, że miałam przerwę taką króciutką, żeby się ogarnąć jeszcze do pracy, bo przyszłam tutaj, od, od, odpakowałam rzeczy, przebrałam się w ciuchy robocze, e, wiadomo, i sobie zobaczyłam i mówię, dobra, złożę te kartony, no bo e, wieczorem jak będę pakować te paczki, to zajmie też dużo czasu, żeby spakować te wszystkie paczki. Złożyłam po prostu puste kartony, nic nie ma w środku na razie, żeby szybciej mi było z pakowaniem. I uwaga, patrzcie, tak wyglądają te kartony tutaj. Cudownie. Także co, jest godzina już prawie trzynasta, ja mam na czternastą do pracy, jeszcze wychodzę coś szybko zjeść na mieście, także idę się ogarniać, ubrać buciki, lecę do pracy i wieczorem będę nagrywać już, jak będę e, pakować te paczuszki, także e, no, do zobaczenia za chwilkę.
Elo, łapa siedzi.
Nie widzę.
Pozdrawiam O G Party.
Czemu O G Party? Pozdrawiam moich widzów. Hejka, właśnie wracam z pracy, a mianowicie dlaczego tak wcześnie, skoro przed chwilą powiedziałam Wam, że wracam o dwudziestej drugiej. E, poszłam sobie do pracy, okazało się, że jest nas za dużo. No i sobie tak ładnie e, porozmawiałam, włosy mi do buzi wchodzą, porozmawiałam sobie z moją kierowniczką, która powiedziała, że jeżeli mam bardzo ważne rzeczy do zrobienia, to mogę iść do domu. Oczywiście, że mam ważne rzeczy do zrobienia, bo będę wam wysyłać paczki. Dobra, jestem w domku. Tutaj są paczuszki, tutaj są książki, tu są dodatki, tutaj mam e, folię bąbelkową. E, I zaraz Wam pokażę zresztą, jak to wszystko teraz będzie przebiegało. Boże, ale tu jest tyle roboty. Ogólnie ja nie czuję już kręgosłupa. Serio, zajęło mi godzinę pakowanie, pakowaniu osiem paczek dla patronów już mam. Tutaj są wszystkie paczuszki dla patronów. Tak wyglądają. I e, zostało mi, zaraz Wam pokażę, zostało mi dosłownie bardzo mało dodatków i będę je po prostu rzucać obojętnie. Do recenzentów również będę dołączać takie listy. Napisałam coś takiego.
Dziękuję, że sięgacie po tą książkę. To dla mnie coś więcej niż zwykła książka. Próbowałam w słowach uchwycić i ocalić moje uczucia. Wiem, że z Wami wiele historii, stron i autorów. Dlatego tym bardziej doceniam, że dajecie tej książce czas i uwagę. To wiele dla mnie znaczy. Nie twierdzę, że ta opowieść jest idealna, ale jest prawdziwa. Napisałam ją z potrzeby, nie z obowiązku. Z nadzieją, że ktoś może, właśnie Wy, znajdzie w niej coś dla siebie. Myśl, emocje, jedno zdanie, które zostanie na dłużej. Wasze spojrzenie na tę opowieść jest dla mnie bardzo ważne, bo to dzięki niemu książka zaczyna naprawdę istnieć poza mną, poza biurkiem i poza innymi osobami, którzy poprawiają teksty dziesięć razy. Dziękuję, że jesteście częścią tego procesu. Czekam na szczere słowa i opinie. Koniecznie po skończeniu książki daj znać, jak Ci się podoba. Nie zapomnij oznaczyć autorki oraz wydawnictwa w ramach współpracy recenzenckiej. Miłej lektury. Dobra, zostały mi bransoletki, e, parę zakładek, nie, nie wystarczy dla wszystkich, ale no postaram się dorzucić y, co drugą paczkę e, arty, słodycze, naklejki, zabawki, naklejki, słodycze. Więc mam nadzieję, że recenzenci się nie obrażą, jeżeli paczki nie będą identyczne jak u patronów, bo jednak się starałam, ale naprawdę tych dodatków już jest bardzo, bardzo mało, a jeszcze dużo paczek przed nami do spakowania, także lecimy. Tak jak widzicie, za mną już nie ma słońca, ponieważ jest godzina dwudziesta pierwsza dziesięć. Dopiero skończyłam pakować wszystkie paczki i efekt końcowy prezentuje się tak. Tyle paczek muszę wysłać, także zaraz zbieram się do samochodu i idę wysłać paczuszki i problem jest taki, że niektóre to jest Poczta Polska, niektóre InPost, niektóre Orlen i trzeba jeździć po tych wszystkich paczkomatach, żeby każdemu wysłać paczuszkę. Także co, lecimy wysyłać paczuszki. Właśnie wychodzę z domu, żeby Wam wysłać paczuszki. Tutaj jednego pomocnika mam, tutaj drugiego. I idziemy wysłać paczuszki. Jesteśmy już koło paczkomatu InPost i będziemy wysyłać paczuszki. Już byliśmy na Orlen, paczka i... <laughs>
I ty kończyłaś elektronikę.
Tak, i zostałam influencerką, ale super!
Widziałem. Kas, w sensie ogłoszenie widziałem.
Super!
Pozdrawiam.
Jesteśmy koło paczkomatu InPost, będziemy wysyłać, już byliśmy w Orlen Paczka i Paczka Poczta Polska w Żabce nadałam i teraz idziemy nadać paczuszki. Także co, zaczynamy. Let's go, let's go.
Drodzy Państwo, byliśmy na ostatniej prostej w wysyłku, bo zostało tylko tyle paczek, yy, ponad trzydzieści za nami i niestety chyba zepsułam <laughs> paczkomat. Dobra, zaczęła się świecić czerwona lampeczka, technical break. Proszę Państwa, dlaczego to nie działa? Ja chcę wysłać paczki dla moich kochanych obserwatorów. <laughs> Działa! Nie no, popłaczę się, ten dzień jest hit. Właśnie skończyłam nadać wszystkie paczki w paczkomacie. Wiecie, co się stało? Zaczęłam mówić i nie włączyłam nagrywanie się. Zaczęłam sama z tego śmiać, że nagrywam i nie miałam włączonej kamery. Także co, mam nadzieję, że szybko paczki do Was dojdą. Ja wracam do domu, jestem padnięta. W ogóle jest już dwudziesta druga, po dwudziestej drugiej. E, także proszę, żebyście zostali, zostawili subskrypcję na moim kanale, łapeczkę w górę i napisali jakiś miły komentarz, będzie, będzie mi bardzo miło czytać takie komentarze. I co? I możecie zostawić obserwację tutaj i tutaj, na TikToku i na Instagramie, wiecie, obowiązkowo. No i co? I do zobaczenia przy kolejnych filmikach. Pa, pa!